Witam serdecznie, Maciej Włudzik, WG Zatoka Puck. Startujemy drugi lot konkursowy, miejscowość Wrześnica, gmina Sławno. Pogoda taka jak jest, innej nie zmienimy. Niestety plomby, jak to jest, 13 812 i 13 811. Zaraz to zerwiemy. O, one już czują. I za chwilę startujemy. Nie ma innych miejsc, no mówię, trzeba szukać miejsca, żeby wypuścić cokolwiek. Dobra, wszystko przygotowane, woda nalana, ale nie wiem, czy piły, bo to zimno. Zimno jak nie wiem. Jest. Tak, za minutę puszczamy. Zaraz sobie tylko zobaczymy, tu wszystko otwarte, tam u góry nie ma. Tu wszystko otwarte. O, tu trochę wysoka ta trawa, ale no nie ma innych miejsc. Wszystko otwarte. Dobra, jedziemy. Dobry lot. O, piór się trochę posypało.
Ale
O,
no jeszcze ostatni.
o, to jeszcze na pewno jakiś może został. Chociaż nie, wszystko wyskoczyło. Tak, dobra. O, tam się zbierają typowo, żeby polecieć, to muszą lecieć tam. O, chyba nabierają kierunek.
Od razu poszło.
Mamy tu nawet kibica, też hodował gołębie kiedyś. O, na dwie grupki.
Oni się na dwie grupy rozdzielają.
Ta. Dobra. O.
Odchodzą. Dobra. Do usłyszenia. Dobry lot.
Już poszły chmury, nie widać.